Niko, jak się masz? To takie zabawne.
You know, Roman, I haven't been having that much fun since I got here.
Wiesz, jakoś nie miałem czasu na zabawę, odkąd tu przyjechałem.
Has been a lot like hard work.
Bardziej wygląda mi to na ciężką robotę. Powinieneś spędzać więcej czasu ze swoim kuzynem.
Maybe that is the problem.
Może właśnie w tym problem. Haha, siedzę tu z Brucem. Siedzimy, dzwonimy po glinę i patrzymy, jak przyjeżdżają i się miotają bez celu. Pieprzone, skretyniałe skurczybyki.
You shouldn't cry wolf, Roman. Who knows when you really need help?
Nie powinieneś się tak bawić. Kto wie, kiedy naprawdę będziesz potrzebował pomocy. Cholera, chyba nas zobaczyli. Muszę lecieć, Niko.
Hey, what's wrong?
Hej, co jest grane?
Yeah, cousin.
Hej, kuzynie.
Bullshit.
Wielkie gówno.
What's bullshit?
Jakie gówno?
Mallory.
Oh, what about her?
Ach, co z nią?
I like her.
Lubię ją, naprawdę ją lubię.
I really like her.
But you keep messing around with other
Ale ciągle zadajesz się z innymi kobietami.
Yeah.
Ta, nie.
No.
Myślę, że to ona zadaje się z Wladem.
I think she's messing around with Vlad. I saw his car parked outside her place the other day.
Widziałem kiedyś jego samochód zaparkowany pod jej domem.
Yeah.
Ta.
You knew?
Wiedziałeś?
I had suspicions.
Podejrzewałem.
You fucking knew?
Wiedziałeś, kurwa?
What was I going to say?
Co miałem powiedzieć?
You knew my woman was banging this war dog and you didn't do anything?
Wiedziałeś, że moja kobieta rżnie się z tym wieprzem i nic nie zrobiłeś?
I didn't say anything?
I didn't know.
Ja nie. Nic nie powiedziałeś?
You're an asshole, Niko Bellic!
Nie wiedziałem. Jesteś gnojkiem, Niko Bellic, nielojalnym dupkiem.
A disloyal user! After what I did for you, you...
Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłem, ty kutasie, ty pieprzony kutasie.
I'm sorry.
Screw you!
Przepraszam. Pieprz się.
All right, so you want me to deal with it right now?
No dobra. Chcesz więc, żebym to teraz załatwił?
No.
Nie.
Sit down.
No!
Usiądź. Nie, nie mam zamiaru stać tu i wysłuchiwać, jaki to jestem nielojalny.
I'm not going to stand here and have you call me disloyal. You might let some Russian asswipe bang your woman, but I won't.
Możesz pozwalać, by jakiś ruski gnój dymał twoją kobietę, ale ja nie mam zamiaru.
But you fucking did!
That was before I knew you cared.
Ale pozwoliłeś, kurwa. To było jeszcze zanim się dowiedziałem, że ci zależy. Zawsze byłeś hipokrytą.
Niko, wait. Don't do anything stupid.
Niko, zaczekaj. Nie rób głupstw.
Wait for me!
Poczekaj na mnie.
Don't do anything stupid, cousin.
Nie rób niczego głupiego, kuzynie.
Nothing as stupid as letting that fat swine give it to Mallory.
Na pewno nic głupszego niż pozwalanie, by ta tłusta świnia rżnęła Mallory.
Hey, it happens. I, we, we have an open relationship.
Takie rzeczy się zdarzają.
I do my thing, she does hers.
Tworzymy otwarty związek.
Uh, maybe next time I might watch them at it.
Nie mieszamy się w nasze sprawy. Może następnym razem podejrzę ich, jak to robią.
Oh, watch his fat, hairy, sweaty back going up and down.
Błeh, żeby oglądać jego spocone, owłosione plecy poruszające się w górę i w
I can't take it. How could she do this?
I knew you cared.
dół.
I have to do this.
Nie zniosę tego. Jak ona mogła to zrobić? Wiedziałem, że ci zależy. Muszę to zrobić.
These donuts are hot. Come and eat them.
Zaczekaj, Niko, przemyśl to.
Stay out here. Let the big boys have their conversation inside.
Zostań na zewnątrz. Duzi chłopcy sobie pogadają. Daj mi drinka. W każdym razie załatwione. Kapusta? Po co jeść kapustę, skoro możesz mieć ziemniaki?
Hey, Bloody boy!
Hej, ziemniaki. Vladi, chłopie.
I'd like a word with you.
Chciałbym z tobą zamienić słówko. Co tu robisz? Wzywałem cię, chłopcze?
I told you to stay away from Mallory.
Mówiłem ci, żebyś trzymał się z dala od Mallory.
And now Roman is upset.
Zwijaj się. I teraz Roman jest przygnębiony. Och, Roman jest przygnębiony. Myślisz, że mnie to obchodzi, pieprzony wieśniaku? Ach, tutaj jest. Hej, grubasku, zajebiście mi przykro, że jesteś smutny. Chlip, chlip.
Hey, Vlad, can't we
Hold on.
Hej, Vlad, może moglibyśmy o tym
just talk about this?
You stay away from Mallory.
pogadać. Zaczekaj. Trzymaj się z dala od Mallory. Chyba się przesłyszałem. Mógłbym przysiąc, że ten zafajdany kmiot mówi mi, co mam robić. Słyszeliście to, chłopcy? Ta. Wyrzućcie ich już.
Get back outside, Roman.
Wracaj na zewnątrz, Roman.
We are going to catch Vlad, Roman.
Złapiemy Vlada, Roman.
All right, he's running away.
Dobra, ucieka.
We win. Let's go home.
Wygraliśmy. Wracajmy do domu.
I'm not walking away until this thing is finished.
Nie odpuszczę, dopóki tego nie zakończymy.
It is finished. He's running.
To jest koniec.
We won't see him again.
On ucieka.
He'll come back.
Więcej go nie zobaczymy.
The only thing that will hold him down is six feet of dirt.
Wróci. Jedyne, co go może powstrzymać, to dwa metry ziemi.
Forget about Mallory. Plans change.
Zapomnij o Mallory. Plany się zmieniają i...
You know, when Vlad is done with her.
No wiesz, kiedy Vlad się nią znudzi.
Grow a fucking spine. You think Vlad will come after us when I am chasing him like this?
Przestań srać po gaciach. Myślisz, że Vlad nie będzie miał nam za złe, że go teraz gonimy?
I have to end it.
Muszę to zakończyć.
Here and now.
Tu i teraz.
Shit, I don't like this.
Nie podoba mi się to. Kurwa, kurwa mać.
Keep your head down. I'm going to finish this.
Nie wychylaj się. Skończę, co zacząłem. Zaczekaj, Niko. Cholera. Zabiłeś siebie i swojego kuzyna, wieśniaku. Pieprzony kmiocie, myślisz, że zabicie mnie ujdzie ci na sucho?
I guess I'll find out.
To się niedługo okaże. Myślisz, że warto? Zginiecie ty razem ze swoim kuzynem przez tę portorykańską cipę.
I'm throwing your life away, prick.
To ty zginiesz z mojej ręki, fiucie.
We'll do all right.
My sobie poradzimy.
My friends will track you down.
Moi przyjaciele was znajdą.
You won't last a moment.
Nie pożyjecie za długo.
I'll last longer than you will, shithead.
Na pewno dłużej niż ty, przygłupie.
Fuck you! I wish I could be there to watch Mikhail cut your peasant balls out.
Pierdol się. Chciałbym zobaczyć, jak Mikhail będzie odcinał ci jaja.
You've killed yourself and your cousin, you...
Zabiłeś siebie i swojego kuzyna, wieśniaku.
You're dead man.
Jesteś trupem.
Mikhail Faustin thought of me as a brother.
Mikhail Faustyn uważa mnie za swojego brata.
He will get revenge.
Zemści się.
Hove Beach is a small place.
Hove Beach to niewielkie miejsce.
My friends will find you.
Mój przyjaciel cię znajdzie.
You were the stupid one, Vladdy boy.
To ty byłeś idiotą, Vladi.
Nobody fucks with my family.
Nikt nie zadziera z moją rodziną.
Ah, you're a big boy, Vladdy.
E, duży z ciebie chłopczyk, Vladi.
Niko!
Niko.
Ah. Well, I guess this is over.
Teraz to chyba koniec.
What have you done?
Coś ty zrobił.
What does it look like?
A na co wygląda?
We're dead!
Jesteśmy martwi.
No, he's dead. We're fine.
Nie, on jest martwy. Z nami w porządku.
He has powerful friends.
On miał wpływowych przyjaciół, ważnych ludzi.
Serious people. I told you to be calm, you halted the joke!
I am calm.
Mówiłem ci, żebyś się uspokoił, ty narwany durniu.
He tried to kill us.
Jestem spokojny.
He screwed your girlfriend.
On chciał nas zabić, pieprzył twoją dziewczynę.
What do you expect? I give him a massage?
Czego oczekujesz? Że zrobię mu masaż? Cholera, cholera, cholera.